Jarek, po co gaz magazynom? O co tu chodzi?
Gaz jest na dzisiaj jednym z głównych czynników grzewczych w obiekcie, ale z uwagi na to, nie elektryka, ale właśnie z uwagi na to, co się w ostatnich latach wydarzyło, myślimy o zmianie.
Nie elektryka? Ale czy gaz jest aż taki szkodliwy? Czy to bardziej chodzi o to, że jest drogi, czy chodzi bardziej o to, że są problemy z dostawą? Jaki jest ten główny czynnik, dla którego poza E S G jest chęć odejścia od, od, od gazu?
Czynników jest kilka. Tak jak powiedziałem wcześniej, historycznie, jak spojrzymy na te ostatnie cztery lata, widzimy, jak gaz jest wrażliwy na, na geopolitykę, na to, co się dzieje na świecie. W każdej chwili te dostawy mogą być przerwane lub cena może wielokrotnie wzrosnąć, a to powoduje no, brak możliwości normalnego funkcjonowania przez naszych klientów w budynkach. I jeśli dołożymy do tego cele E S G, czyli no, nie można zapomnieć o tym, że gaz jest paliwem kopalnym. W związku z tym, jeśli go zastąpimy takimi urządzeniami jak pompy ciepła, które są zasilane, co prawda przez prąd, ale jeśli
Ale skądś koniec końców musimy brać energię, tak?
prąd musimy skądś brać. Już dzisiaj wszystkie obiekty w Polsce w G L P są zasilane z energii elektrycznej certyfikowanej, potwierdzającej, że jest wyprodukowana całkowicie zeroemisyjnie z wiatraków. Jeśli dołożymy na obiektach z pompami ciepła instalację fotowoltaiczną, no to mamy wspaniały pierwszy krok do tego, aby zrealizować nasze, nasze cele dekarbonizacyjne, tak zwany Path to Net Zero. Myślę, walczymy o to nie tylko G L P, ale cała branża i, i my wszyscy.
Tak, wszyscy w zasadzie, wszyscy w każdej części branży, z tego co obserwuję, to próbują coś robić, żeby faktycznie poprawić, e, usprawnić to, żeby nieruchomości miały mniejszy impact negatywny na środowisko i na pewno nie zrobimy tego natychmiast i na pewno to jest wiele lat przed nami i wymaga to bardzo złożonych różnych przedsięwzięć, ale też finansów. No i pytanie tutaj, jak to wygląda, Jarek, pod kątem kosztowym właśnie, czyli jeśli mówisz o pompach ciepła, jeśli mówisz o zamienniku dla gazu i tych wszystkich zmianach, to jakiś taki, na jakimś przykładzie, gdybyś mógł jakiś przykład może waszej realizacji wymienić, jak, jak wy to robicie tak na, na co dzień?
Tak, w tej chwili realizujemy pod Warszawą obiekt G L P Warsaw sześć i tam te nasze cele, cele E S G realizujemy w dwojaki sposób. Zacznę od tych takich dwóch właśnie najważniejszych elementów. Jedna rzecz to są właśnie pompy ciepła, które wraz z instalacją fotowoltaiczną będą zasilały w, w ciepło obiekt. Oczywiście jest to rozwiązanie nieco droższe niż tradycyjny gaz i promienniki gazowe, ale już widzimy po rozmowach z pierwszymi naszymi klientami, z którymi aktualnie rozmawiamy, że jest to, jest, wyrażają bardzo duże zainteresowanie tym rozwiązaniem, bo pomaga to im też realizować ich, ich cele E S G. Ale pompy ciepła to nie wszystko. To jest pierwszy tego typu obiekt, jeśli mówimy o obiektach wielkopowierzchniowych, przemysłowych, nowoczesnych klasy A w Polsce, który ma konstrukcję drewnianą dachu.
Skradłeś moje pytanie, ale to w takim razie zapytam, dopytam. W Polsce jest to pierwszy tego typu obiekt, a za granicą
W Polsce jest to pierwszy tego typu obiekt, tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o powierzchnie przemysłowe. Obiekty z drewnianą konstrukcją dachu, myślę, że wszyscy spotykamy. Chodzimy na baseny, chodzimy do hal sportowych i tam konstrukcja dachu z drewna ma, nikogo nie dziwi, jest już zastosowana, stosowana od wielu lat, czy, czy to w obiektach sakra-, sakralnych.
nikogo nie dziwi.
Natomiast rzeczywiście, jeśli chodzi o obiekty przemysłowe, magazynowe tego typu skali, jest to pierwszy obiekt w Polsce.
Tak, to jest zaskakujące. To jest zaskakujące, bo pierwsze wyobrażenie to jest, że to jest po prostu konstrukcja stalowa, tak? Blaszak, no tak w dużym, bardzo dużym uproszczeniu, mam nadzieję, że nikt z magazynów się nie obrazi.
Tak, każdy myśli, że, że konstrukcja, że, że obiekty magazynowe to, to jest po prostu kawał stali. Tak nie musi właśnie być.
I tak od dawna już nie jest, to już jest bardzo skompli- to są już bardzo skomplikowane konstrukcje budowlane.
Tak od dawna nie jest. Tak, po pierwsze w G L P w Niemczech czy we Francji już od kilku lat realizuje obiekty magazynowe właśnie z konstrukcją drewnianą dachu. W Polsce jest rzeczywiście, już po raz trzeci to powiem, po raz, po raz pierwszy, ale nie widzimy, nie, nie widzimy tutaj żadnych ryzyk. Wiemy, że jest to rozwiązanie bezpieczne.
No właśnie, jesteście przekonani o tym bezpieczeństwie, bezpieczeństwie, co na wypadek pożaru? No muszę o to zapytać, bo to aż po prostu się ciśnie. No, wydawałoby się, chociaż skądinąd my wiemy, ale nasi widzowie, widzowie może niekoniecznie, że e, no, drewno to o tak się pali, tak? W porównaniu ze stalą, no stal nie powinna, więc gdzie tutaj jest logika?
Tak, to jest oczywiście panuje powszechne przekonanie, że stal jest bardziej odporna na ogień niż drewno. Nie do końca tak jest. Po, po pierwsze, yy, chcę podkreślić, że konstrukcja drewniana sporcza dachu jest całkowicie bezpieczna, zarówno pod względem konstrukcyjnym, jak i pożarowym. To są, to są dźwigare, które mają aż trzydzieści jeden metrów rozpiętości. Są wykonane ze specjalnych elementów drewnianych klejonych warstwowo.
Co ważne, jest to drewno, które jest wyko-, z którego ta konstrukcja jest wykonana, jest pozyskane z certyfikowanych źródeł. Jeśli chodzi o odporność pożarową, to wbrew pozorom, tak jak już zaczęliśmy o tym rozmawiać, jest to konstrukcja, która z uwagi na swoje cechy jest bardziej przewidywalna, bardziej stabilna w przypadku pożaru niż konstrukcja stalowa. Konstrukcja stalowa musiała być ochroniona specjalnymi powłokami ogniochronnymi, żeby wytrzymała dłużej. Konstrukcja drewniana z uwagi na swoje naturalne cechy zachowuje się przewidywalnie w przypadku pożaru. Dzięki temu, po pierwsze, no zwiększa to oczywiście bezpieczeństwo użytkowników, a także bezpieczeństwo ewentualnych ratowników, tak, w przypadku, w przypadku jakiejś akcji gaśniczej, akcji ratowniczej.
To prawda, zachowuje się konstrukcja drewniana, powiedziałeś, bardziej, bardziej przewidywalnie, czyli chodzi o to, że ten legar drewniany, on się tli, stopniowo się wypala, a nie przewraca, a stal się po prostu potrafi uplastycznić i za, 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 zalać.
Tak. Uplastycznia. Stal się uplastycznia, stal się uplastycznia i po prostu zapada się wraz, wraz z dachem, natomiast dźwigar drewniany, który ma w swojej wysokości metr osiemdziesiąt czy dwa metry nawet, on w swoim bloku, zwłaszcza że jest wykonany, tak jak powiedziałem, z elementów klejonych warstwowo, on ma dużo dłuższą wytrzymałość i on się bardzo powoli tli, dzięki czemu cały obiekt jest bezpieczny i ewentualne, do ewentualnego zawalenia dachu w przypadku już dużej temperatury i długiego pożaru dochodzi znacznie później.
Zapaść, tak.
Także pod tym kątem wydaje się, że jest to rozwiązanie znacznie korzystniejsze.
Czyli mniejsze potencjalne straty, bardziej bezpieczne i bardziej przewidywalne.
Tak jest. Tak jest.
Łatwiejsze do ugaszenia też.
Tak jest. A przy okazji jeszcze, jeśli mówimy o tym obiekcie realizowanym przez nas pod Warszawą, tam dzięki zastosowaniu tej konstrukcji drewnianej oraz innym rozwiązaniom prośrodowiskowym jesteśmy w stanie oszczędzić tak zwany wbudowaną, wbudowany karbon czy C O dwa aż o piętnaście, ślad węglowy aż o, aż ponad o, o ponad piętnaście procent.
Ślad. To dużo. To dużo. To w takim razie co dalej z waszą działalnością, z tą zielonością, proekologicznością, którą tak bardzo promujecie i faktycznie robicie, robicie te projekty w duchu sustainable. Co dalej? What next?
Tak jest. Żeby dokończyć temat naszego nowego obiektu pod Warszawą, G L P Warsaw sześć, to oprócz tych dwóch elementów dodam jeszcze, że wszystkie materiały, które są realizowane, materiały budowlane, w oparciu o które realizujemy ten obiekt, podlegają recyklingowi. Druga rzecz, to, kolejna rzecz to jest obiekt zamknięty.
Czyli obiekt zamknięty.
Kolejna rzecz to jest dobór dostawców. Staramy się podpisywać umowy na dostawę z dostawcami lokalnymi, żeby ograniczać odległość z dostawy materiałów,
No i też jest to wsparcie lokalnej społeczności.
plus wsparcie lokalnej społeczności, czyli kolejna, kolejna rzecz z literki, literka S z E S G, a także
No i odpowiedzialny biznes po prostu, tak? <laughs>
to jest to, co, to jest to, co nas wyróżnia, tak? Ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć jeszcze, jeśli chodzi o Warsaw Six, to no, certyfikowanie obiektu certyfikatem BREEAM na poziomie Excellent, które też już, który to już poziom staje się powoli standardem, chociaż chciałem dodać jeszcze o naszym kolejnym obiekcie, który jest w tej chwili realizowany pod Wrocławiem w Magnicach. Tam planujemy uzyskanie certyfikatu BREEAM Outstanding, czyli jeszcze poziom wyżej. I przy okazji, co temu towarzyszy, to jest to, że obiekt będzie miał cechy stałych miejsc pracy, czyli będzie możliwa tam realizacja produkcji. Natomiast patrząc w ogóle w przyszłość, no to myślę sobie, że koniecznym będzie zarówno tutaj u nas w G L P, jak i w całej naszej branży dalszy rozwój, dalsza praca nad rozwojem infrastruktury ładowania samochodów elektrycznych. Nie mam tu na myśli tylko samochodów osobowych, ale też dostawcze. Już pojawiają się pierwsze samochody ciężarowe elektryczne. Kolejnym elementem to jest zwiększanie, nazwałbym to takiej niezależności energetycznej, czyli rozwój farm fotowoltaicznych. Myślę, że...
Właśnie w jaki sposób to można osiągnąć przy powierzchniach przemysłowo-magazynowych?
No właśnie. No właśnie, jakby możliwości jest kilka. No, na dzisiaj jesteśmy oczywiście ograniczeni jakąś technologią i, i oczywiście ekonomią. Natomiast myślę, że tak jak wrócę chwilę do historii, jak piętnaście czy dwanaście lat temu L E D-y wydawały się ekstrawagancją, dzisiaj są już standardem. Tak myślę sobie, że instalacje fotowoltaiczne, ich technologia materiałów, a także ich koszt będą, będą szły do przodu, to znaczy technologia będzie się poprawiać, ceny będą spadać. Myślę sobie, że kolejnym...
Co, co powinno się poprawić w technologii?
No, myślę, że przede wszystkim ciężar i też efektywność.
Ciężar aż...
Tak? Na razie wiemy, że producenci dają zwykle między dwadzieścia a trzydzieści lat gwarancji na te panele. W sumie zobaczymy, jak to będzie się rzeczywiście rozwijać. Z uwagi na to, że większość obiektów budowanych, wybudowanych do tej pory w Polsce z tych trzydziestu dwóch milionów metrów kwadratowych, większość obiektów realizowanych wiele lat temu no nie ma przewidzianego, nie, ciężar dachu nie jest dostosowany do tego, tak, nośność dachu nie jest dostosowana do przenoszenia dodatkowego obciążenia, tak?
<laughs> Nośność stropu po prostu nie... Konstrukcja nie dźwiga. No i wtedy koszt, żeby można wszystko zrobić, można wzmocnić, ale to jest pytanie o koszty też.
Wzmacnianie wydaje się nie ma sensu, dlatego myślimy o tym, że no, to są już gigantyczne miliony.
Dlaczego?
Wydaje się, że łatwiej w takim przypadku byłoby postawić instalację fotowoltaiczną na terenie zewnętrznym, tak?
Hmm. Obok. Mhm.
I to już by dawało istotne, istotne ograniczenie kosztowe, jeśli chodzi o zakup energii elektrycznej. Kolejnym elementem to są wiatraki. No, dzisiaj oczywiście wiatraki nam się kojarzą z tymi ogromnymi, e, ogromnymi instalacjami, budowlami. Wydaje się, że w miarę postępu technologii będziemy mogli też realizować znacznie mniejsze obiekty, które tak, bardziej butikowe, które będziemy mogli postawić przy obiekcie, które będą na przykład działały wtedy, kiedy no, nie ma tego słońca, tak?
Butikowe, butikowe wiatraki. <laughs>
No, instalacja fotowoltaiczna jednak daje największą moc w momencie, kiedy jest, nie ma chmur, jest słońce, natomiast zimą, kiedy tego prądu znowu potrzebujemy też więcej na, na oświetlenie hali, na zasilanie wózków elektrycznych i tak dalej, no to tego słońca jest mniej i wtedy takim rozwiązaniem mogą być wiatraki.
Nie ma chmur. A zapotrzebowania nie jest mniej, tak jest.
Dokładnie, więc to jest kolejny rozwią- kolejna rzecz, o której, która dzięki temu moglibyśmy myśleć o zwiększeniu takiej niezależności energetycznej naszych budynków, naszych klientów. Kolejna rzecz, o której warto na pewno wspomnieć, to jest takie pojęcie well-being, za którym kryje się tak naprawdę dalsza poprawa jakości pracy ludzi.
Tak. To jest bardzo ważne.
No, jak pomyślimy o magazynach czy biurach w magazynach sprzed piętnastu lat i zobaczymy te biura dzisiaj, to już widzimy, że jest to istotna poprawa jakości materiałów, elewacja, instalacje klimatyzacji, ale też tereny zewnętrzne wyglądają już znacznie lepiej niż zwykła, zwykła trawa. Chodzi o to, że coraz większej liczbie najemców zależy też na tym, żeby zachęcać swoich pracowników do, do pracy. A w G L P myślę sobie, że tak naprawdę patrząc na ostatnie lata, my się cały czas czegoś nowego uczymy. Wprowadzamy nowe innowacje. Myślę, że życie nas będzie zaskakiwać. Po prostu bardzo lubimy tą robotę.
<laughs> To tak jak ja lubię swoją i to, co nas łączy, to to, że lubimy nieruchomości, lubimy też przyrodę i to, co robicie z przyrodą, z naturą, że wprowadzacie ją w, prawie że do magazynów i poprawiacie komfort pracy ludzi, to jest po prostu bardzo ważne. Więc idźmy to, idźmy w zielone, idźmy w zielone, <laughs> idźmy w magazyny i w ekologię, w dobrze rozumianą ekologię. Jarek, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.